Powiem coś bardzo smutnego, co mi się stało Sylwestra <laughs> akurat. Moja kariera została skończona, rozwalona kompletnie przez nic innego niż jeża. <laughs> Tak, pewien jeż zakończył mój kanał, ale trochę będę opowiadał o tym za chwilę <laughs> jak, ale to powiem jeszcze, co się stało przed Sylwestrem. A więc naprzeciwko mojego domu od drogi mieszka taka rodzina i tam mieszkają dwaj tacy chłopacy i z nimi właściwie zrobiłem ten kanał na początku, tylko że oni poszli w swoje strony. No i oni robili już tam kilka kanałów. No i tak. Jeden z nich widział, że te moje filmiki z Angry Birds Go Versus dostawały nawet całkiem dużo wyświetleń, mimo że nie powinny, <laughs> szczerze. No i nawet widzieli, jak robię jeden z nich i chyba on się pytał, że żaden człowiek by tego nie oglądał. <laughs> A więc nie wiem czemu, ale tak. Później się mnie zapytał, jak robię te odcinki i za chwilę pokażę ten dialog.
Jak robisz Angry Birds Go Versus?
Za chwilę to w tym prostokącie. Klikam i nagrywam. A co? Chcesz skopiować format? A potem widzę, jakie ptaki świnie się ścigają i robię miniaturę.
A co mam kliknął?
To, co jest w tym kwadracie czarnym. Widzisz? To zdjęcie powyżej. J.
A co mam kliknął?
To coś! A tak w ogóle czemu chcesz wiedzieć?
Bo chcę nagrywać tą serię na YT nowy kanał. Na YT jeż Oskar wbijaj i subuj elo, bo Oskar Mobile usunąłem.
No i Sylwestra on wysyła mi ten filmik na Discordzie, w takim czacie grupowym. No i kolejny <laughs> dialog zostaje stworzony, za chwilę go pokażę.
Nowy Odyssey na kanale.
O super.
Hehe.
Dziękuję za skopiowanie mojego formatu. Spodziewaj się dislike'ów.
No co w necie szukałem i nie było. Sorka.
On wie, że on skopiował moje filmiki, ponieważ jak mu powiedziałem o super, tak sarkastycznie, to on powiedział hehe. On wiedział, ale nie chciał się przyznać. No chyba, że to też było sarkastyczne, no ale chyba wątpię. I już wtedy, kiedy wyglądało, jakby się ten już skończyło, to znowu się zaczęło. I był po prostu ogień, tak można by było powiedzieć.
A skąd wiesz, że to twój format? Wcale nie jest twój, bo go masz z Google, nie twój, a kogoś innego.
Jedno z najdziwniejszych rzeczy o tej wojnie w Discordzie jest to, że on niby pierwsze pisze, że w necie nie ma, a potem on mówi, że ja to mam z neta. No z Google, no ale to pewnie chodziło o to samo. Zresztą mówienie tylko sorka i mówienie, że w necie szukał i nie było, a potem mówi, że ja mam z Google, a w dodatku napisał twój przez U otwarte, to jest niezbyt mądre. A ja nawet Wyszukałem w Google, a jedyne, co dostałem, to muzykę od tego, jakieś tutoriale i takie walkthrough i taki gameplay bardziej. Nie ma mojego konceptu. W dodatku także <laughs> prowadziliśmy takie dwa dialogi. Pokażę ten dialog.
Ty mi dałeś pod każdym filmem dislike, a ja ci konto na YT zbaniuję.
On chce mi usunąć kanał dlatego, że dostał dislike'i. Tak. I że on myśli, że ja mu dałem, chociaż nie jest pewny. Zresztą nawet mu powiedziałem, żeby się spodziewał <laughs> dislike'ów, a on nie, bo mu dałem dislike'i. To teraz moje konto zostanie usunięte. To jest takie smutne. W następny dzień znowu do mnie pisze. No i tak.
Z jakim żaś kanałem? W każdej chwili SE mogę zrobić nowy. XDDDD.
Istnieje taki fenomenon o nazwie sarkazm. X, D, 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 D.
I co w związku z tym? Aha, życzę ci dobrych stopni w matematyce. Pewnie siedzisz przed kompem i się hicherasz, bo ty SE za dużo pozwalasz.
On myśli, że ja się chichczeram, ponieważ sobie se, nie, nawet nie powiedział sobie, tylko se za dużo pozwalam. I on naprawdę chce mnie wkurzyć. Serio myślę, że on naprawdę chce mnie wkurzyć. To nie ma sensu. No ale no, okej. Może on tylko zobaczył film, twój filmik i no pomyślał, że to dobry pomysł i go użył. Raczej nie, bo po pierwsze on się mnie zapytał, jak ja to robię, a po drugie, jeżeli się porówna moje filmiki Angry Birds Go versus z jego, to te miniatury <laughs> są bardzo podobne, nawet zbyt podobne. No i tutaj widać także coś, co nie jest Angry Birds Go versus, ta armia złych świnek. I to trwa także o wiele dłużej. I jeżeli tak wiadomo, to on jakimś X rekorderem to nagrywa, więc czasami widać to. Szczególnie na tym pierwszym. I ten pierwszy jest w ogóle ten skierowany na dzieci. Jeżeli to niby brzmi specjalnie, to tylko powiem, że to jest po prostu ten normalny wyścigowy tryb Angry Birds Go, czyli jest 6 minut ścigania się bez żadnych słów. A najlepsze jest to, że widać takie wielkie X recorder w jednym rogu. I to... No tak. Jednak ten kanał nie jest po prostu wszystko zło. Są także takie dobre rzeczy, ale właściwie to tylko <laughs> jedna. Ponieważ w tym jednym z tych filmików, który wygląda bardzo podobnie do mojego, mówi o pewnym gatunku, krytycznie zagrożonym gatunku. Jest to zielona, okrągła wojskowa świnia, nazywana także po łacińsku Sus viridi militum circum. I ona zamieszkuje tereny, polskie tereny, a jeszcze dokładniej w województwie lubelskim, a jeszcze dokładniej w mieście o nazwie Chełm. I one sobie tam żyją i robią rzeczy, ale moim zdaniem najgorsze jest to, że one Że one się ścigają z okrągłym ptakiem. <laughs> Ojeju. Gostek z dodatku zostawił kilka wściekłych komentarzy. Pokażę wam teraz.
Ja se nie życzę, żebyś robił o tym filmik i żebyś mówił do mnie, Gostek.
Okej, Gostek! No, chyba to nie był zbyt dobry pomysł, bo to chyba trochę logiczne, że ja cię raczej nie posłucham po tym, jak ty mi skopiowałeś rzeczy. Powiem coś, co było poza Discordem. On mi powiedział, że on mógł skopiować ten format, ponieważ w moim opisie kanału nie pisało, żeby nie kraść moich filmików. Okej, teraz pokażę drugi komentarz, który był i jeszcze głupszy, a i to było właściwie coś, co już powiedziała, więc...
Ty se za dużo zaczynasz pozwalać.
Najbardziej mnie wkurza to, że on ciągle mówi, że ja sobie za dużo pozwalam. A kto skopiował? A kto był tą osobą, która skopiowała? Już wiem, że ten filmik dostanie na pewno dislike'a, tak jak jakoś 7 moich innych filmików dostały po tym, jak on dostał dislike'i. Jak coś, to straciłem już z nim kontakt kompletnie. A więc no raczej to nigdzie nie pójdzie. No chyba że on zrobi jakiś filmik czy wściekły komentarz, który ma jakoś 649 akapitów. Jeżeli oglądasz to, Gostek, czekam na diss tracka. Szczerze wątpię, że to pójdzie gdzieś indziej. I pewnie ten filmik skończy to wszystko. Chociaż wiem jego sekretny kanał, który chyba się nazywał wcześniej Oscar Games, ale zmienił nazwę i także zdjęcie profilowe na coś, co jest totalnie oryginalne i na pewno nie zabrał z jakiegoś dużego youtubera minecraftowego czy jakiegoś innego youtubera. Na pewno to narysował na PicsArt. No i tak, niestety, zapewne za 3 dni moje konto przestanie istnieć. No i ponieważ on dostał dislike'i. To jest takie smutne. To jest po prostu takie smutne. I to chyba będzie ostatni filmik na tym kanale, ponieważ mój kanał nie przetrwa za długo. Ale no i morał tej historii jest: nie ufaj jeżom. No i trzymajcie się tam, no. Nie wiem, co ja teraz zrobię, ale na razie idźcie oglądać Białe Spodnie.